Czy można wyłączyć beneficjenta od udziału w fundacji oraz jak go spłacić? Jak rozumiem, chodzi o sytuację, w której mamy osobę, która uzyskała status beneficjenta fundacji rodzinnej, ale czy pozostałym beneficjentom czy członkom organów fundacji nie do końca jest to z różnych przyczyn na rękę. Odpowiadając krótko, beneficjenta od udziału w fundacji wyłączyć nie można. Jeżeli ktoś uzyskał status beneficjenta fundacji rodzinnej, tak długo jak spełnia warunki mu ten status przyznające, tak długo tym beneficjentem do momentu się zrzeczenia ewentualnego tym beneficjentem pozostanie. Natomiast, proszę Państwa, może być sytuacja, w której beneficjentem fundacji rodzinnej będzie na przykład każdy zstępny fundatora, który jest zatrudniony w fundacji, w firmie rodzinnej. Zatem, jeżeli mamy takiego beneficjenta, który jest zarówno zstępnym i też pracuje w firmie rodzinnej, to on jest beneficjentem tak długo, jak w tej firmie rodzinnej pracuje. Jeżeli odchodzi z pracy, wtedy ten status beneficjenta traci i rozumiem, że to w jakiś sposób rozwiązuje nam ten problem. Natomiast jeżeli beneficjentem zostajemy tylko i wyłącznie na podstawie bycia zstępnym, no to wtedy ciężko ten status beneficjenta, jak rozumiem, utracić. Natomiast, proszę Państwa, nie jest to sytuacja bez wyjścia. Beneficjenta z fundacji rodzinnej siłowo jakby wykluczyć nie możemy. Ustawa nie przewiduje takich, takiej możliwości, jak na przykład wykluczenia wspólnika ze spółki. Ale proszę Państwa, w Polsce funkcjonuje tak zwana zasada swobody umów i ja osobiście nie widzę przeciwwskazań, aby zawrzeć z, z beneficjentem umowę, na podstawie której beneficjent zrzecze się swojego statusu beneficjenta w zamian za określone wynagrodzenie. I to, powiedziałbym, może być jakby rozwiązanie tego, tego problemu. Natomiast to jest kwestia negocjacji, dogadania się i zawarcia takiego porozumienia. Siłowego wyłączenia beneficjenta z fundacji nie, nie ma. Na dziś takiego rozwiązania po prostu nie ma.